Witajcie i serdecznie witam. Dziś zajmiemy się proroctwami siostry Agnieszki Sasagawy, które wstrząsnęły światem i niepokoją wiele osób. Te mistyczne wydarzenia, które miały swój początek w małym zakątku Japonii, stanowią poważne ostrzeżenie nie tylko dla świata katolickiego, ale dla całej ludzkości. Czy boskie przesłania, które otrzymała siostra Sasagawa, naprawdę zaczynają się spełniać w dzisiejszych czasach? Jak jego przerażające wizje mogą być powiązane z kryzysami, których doświadczamy w 2025 roku? Czy globalne konflikty, klęski żywiołowe i duchowy upadek są odzwierciedleniem proroctw, które przekazała lata temu? W tym filmie szczegółowo przeanalizujemy życie siostry Sasagawy, tajemnicze wydarzenia w Akicie, otrzymane przez nią przesłania oraz ich związek z dzisiejszym światem. Jeśli istnieją boskie ostrzeżenia, które mogą wpłynąć na przyszłość ludzkości, ich ignorowanie może być ogromnym błędem. Co więcej, czy te proroctwa są jedynie scenariuszem budzącym lęk, czy może prawdziwym wezwaniem do przemiany? Aby znaleźć odpowiedź na to pytanie, musimy bliżej przyjrzeć się życiu siostry Sasagawy i boskim przesłaniom, które przekazała. Dlatego zachęcam Was do obejrzenia tego filmu do końca. Informacje, które tutaj przedstawimy, to nie tylko religijna opowieść. Być może pomogą nam one lepiej zrozumieć mroczny okres, w którym znalazł się świat. Historia siostry Agnes Sasagawy jest niezwykłym przykładem przemiany zwykłego człowieka w osobę, która otrzymuje boskie przesłania. Urodzona w Japonii i wychowana w tradycyjnej rodzinie, Sasagawa od najmłodszych lat zmagała się z poważnymi problemami zdrowotnymi. Jednak te trudności stały się początkiem jej duchowej podróży. W wieku 19 lat przeżyła wydarzenie, które całkowicie odmieniło jej życie. Podczas rutynowej operacji wyrostka robaczkowego doszło do błędu medycznego, który spowodował u niej paraliż centralnego układu nerwowego. Przez 16 lat była przykuta do łóżka, przeszła liczne operacje i była leczona w różnych szpitalach. Medycyna nie dawała jej nadziei na poprawę. Jednak w momencie największej beznadziei jej życie zaczęło zmieniać się w niespodziewany sposób. Podczas pobytu w szpitalu poznała osobę, która otworzyła przed nią drzwi do wielkiej duchowej przemiany. Pobożną pielęgniarkę Fräulein Teresę Verbi.
Teresa była kimś więcej niż tylko pracownikiem służby zdrowia. Miała głęboką wiarę i wspierała swoich pacjentów nie tylko fizycznie, ale i duchowo. Dzięki niej Sasagawa poznała chrześcijaństwo. Uświadomiła sobie, że wiara jest siłą zdolną przekraczać fizyczne ograniczenia. To duchowe przebudzenie skłoniło Sasagawę do zostania zakonnicą. Jej rodzina początkowo sprzeciwiała się tej decyzji. Uważali, że w jej delikatnym stanie zdrowia życie zakonne nie jest dla niej odpowiednie. Jednak determinacja Sasagawy była niezachwiana. Pragnęła poświęcić się Bogu. Wstąpiła do zakonu sióstr Niepokalanego Serca Maryi w Nagasaki, a po zakończeniu formacji dołączyła do niewielkiej wspólnoty Służebnice Eucharystii. Nie była to grupa wyłącznie kontemplacyjna, ale także aktywnie działająca w społeczeństwie i pomagająca innym ludziom. Dla Sasagawy była to droga, dzięki której mogła nie tylko żyć swoją wiarą, ale także realnie wpływać na życie innych. Jednak jej próby jeszcze się nie skończyły. W 1973 roku doświadczyła problemu zdrowotnego znacznie poważniejszego niż wszystkie wcześniejsze, nagłej i całkowitej utraty słuchu. Lekarze twierdzili, że jest to stan nieodwracalny. Miała już nigdy niczego nie usłyszeć. Sasagawa nie traktowała jednak tego jako tragedii, lecz jako początek nowego boskiego planu. Właśnie wtedy jej życie zaczęło nabierać mistycznego wymiaru. Pewnego ranka, gdy modliła się w klasztorze, w jej pokoju pojawiło się jasne światło. Z jego wnętrza wyszedł anioł i przekazał jej specjalne przesłanie. Powiedział, że jej słuch wkrótce zostanie przywrócony. Rzeczywiście, po kilku miesiącach na krótki czas odzyskała zdolność słyszenia. To wydarzenie było nie tylko fizycznym uzdrowieniem, ale także przygotowaniem do jeszcze większej misji. Tuż po tych niezwykłych przeżyciach siostra Sasagawa stała się świadkiem jeszcze większego cudu. W małej kaplicy w regionie Akita w Japonii figura Matki Bożej zaczęła płakać. Z jej twarzy spływała krew, a czasami wydzielała się wonna oleista substancja. Te wydarzenia przyciągnęły uwagę nie tylko samej Sasagawy, ale i całego świata, zapisując Akita na kartach historii. Życie siostry Sasagawy, pełne problemów zdrowotnych i duchowej przemiany, uczyniło ją osobą wybraną do przekazywania boskich przesłań światu.
Jednak wydarzenia, które sprawiły, że jej historia stała się znana na całym świecie, miały miejsce w japońskim mieście Akita. Cuda, które wydarzyły się w zwyczajnej kaplicy, wprawiły w zdumienie zarówno naukowców, jak i duchownych. W 1973 roku w małym klasztorze, do którego należała siostra Sasagawa, posąg Matki Bożej zaczął płakać. Początkowo świadkami tego niezwykłego zjawiska były tylko zakonnice i kilka osób z otoczenia klasztoru. Jednak z czasem wydarzenia przybrały jeszcze bardziej niezwykły charakter. Z oczu figury spływały łzy, a w niektóre dni zaczęła z niej wypływać krew. Obserwowano, że krew pochodziła z dłoni Matki Bożej. Było to zjawisko trudne do wyjaśnienia naukowo i nie dało się go sprowadzić do zwykłej zmiany fizycznej powierzchni rzeźby. Jednak to nie było wszystko. Posąg zaczął również wydzielać przyjemny zapach olejku różanego. Zakonnice i pielgrzymi odwiedzający klasztor zauważyli, że woń ta była odczuwalna tylko w pobliżu figury. W tamtym czasie zarówno Japończycy, jak i ludzie z całego świata zaczęli przybywać do Akity, aby na własne oczy zobaczyć to niezwykłe zjawisko. Wraz z pojawieniem się łez na figurze Matki Bożej, siostra Sasagawa doświadczyła głębokiego przeżycia duchowego. Podczas modlitwy w kaplicy ujrzała anioła, który przemówił do niej bezpośrednio. Anioł przekazał jej wiadomości o wielkim znaczeniu dla całej ludzkości. W tych samych dniach na lewej dłoni Sasagawy pojawiły się stygmaty, krwawiące rany przypominające te, które miał Jezus Chrystus podczas ukrzyżowania. To wydarzenie potwierdziło, że otrzymywane przez nią przesłania nie były zwykłymi wizjami, lecz boskimi ostrzeżeniami. W miarę jak cuda się nasilały, wiadomości przekazywane siostrze Sasagawie stawały się coraz bardziej jasne. 6 lipca 1973 roku Matka Boża przekazała jej pierwsze orędzie. Było to nie tylko wezwanie do modlitwy, ale także ostrzeżenie o przyszłych wydarzeniach. Pierwsze orędzie. Matka Boża mówiła, że grzechy ludzkości się mnożą i że cierpliwość Boga się wyczerpuje. Wzywała ludzi do pokuty i modlitwy. W przeciwnym razie nad światem miały nadejść wielkie katastrofy. Siostra Sasagawa, słysząc te słowa, poczuła ogromne zaniepokojenie. Jednak wydarzenia na tym się nie zakończyły.
3 sierpnia 1973 roku otrzymała drugie przesłanie. Było ono jeszcze bardziej surowe i dotyczyło przyszłości Kościoła oraz duchowego stanu ludzkości. Drugie orędzie Matka Boża ostrzegła, że szatan przeniknie do Kościoła i doprowadzi do podziałów wśród wiernych. Powiedziała, że nawet przywódcy religijni mogą ulec wpływowi ciemnych sił i że wielu ludzi straci wiarę. To przesłanie wywołało ogromne poruszenie w świecie katolickim. W historii wielokrotnie pojawiały się obawy, że Kościół może zostać wstrząśnięty od wewnątrz. Wydarzenia, które miały miejsce w późniejszych latach, jeszcze bardziej nasiliły te lęki i skłoniły wielu do zastanowienia się, czy proroctwa te nie zaczynają się spełniać. Jednak najbardziej niepokojące i dramatyczne przesłanie dotarło do siostry Sasagawy 13 października 1973 roku. Było to ostrzeżenie o poważnych konsekwencjach dla całej ludzkości. Proroctwa, które siostra Sasagawa otrzymała w latach 70., były przez wiele lat przedmiotem dyskusji. Jej przesłania były traktowane poważnie przez niektóre środowiska, podczas gdy inni uważali je jedynie za mistyczne doświadczenia religijne. Jednak w 2025 roku, kiedy na świecie miały miejsce wstrząsające wydarzenia, ponownie nadeszła wiadomość od siostry Sasagawy. W maju tego roku niemal stoletnia siostra Sasagawa, po latach milczenia, ogłosiła, że otrzymała nowe przesłanie. Było ono bezpośrednio powiązane z wcześniejszymi ostrzeżeniami i stanowiło ostatnie wezwanie dla ludzkości. Według niej świat znalazł się na kluczowym rozdrożu. Miał stanąć przed wielką katastrofą albo duchową przemianą. Siostra Sasagawa twierdziła, że nowe przesłanie było krótkie, ale niezwykle wymowne. Pewnego ranka, podczas modlitwy w swoim pokoju, ponownie ukazał się jej anioł, który prowadził ją już wcześniej. Powiedział jej: okryjcie się popiołem i codziennie odmawiajcie modlitwę pokutną. Bądźcie jak dzieci i składajcie codzienne ofiary. Te słowa nie były jedynie kwestią wiary, ale także ważnym przesłaniem dotyczącym przyszłości ludzkości. Wielu teologów, badaczy i wierzących dokonało głębokiej analizy znaczenia tego przesłania. Okrywanie się popiołem jest w świętych księgach symbolem pokuty i pokory. To wezwanie do uznania własnych błędów i proszenia Boga o przebaczenie. Składanie codziennych ofiar oznacza natomiast odchodzenie od egoizmu i dążenie do wyższych wartości. Ale dlaczego to przesłanie nadeszło właśnie w 2025 roku?
Świat wszedł w okres wielkiej niepewności. Groźba globalnych konfliktów rośnie, a w niektórych regionach już trwają walki. Kryzysy gospodarcze, klęski głodu i katastrofy naturalne stają się codziennością. Z jednej strony żyjemy w erze dynamicznego rozwoju technologii i sztucznej inteligencji, ale z drugiej strony ludzkość przeżywa poważny upadek moralny i duchowy. Wpływ religii słabnie, a indywidualizm i materializm stają się coraz bardziej powszechne. Porównując te wydarzenia z wcześniejszymi proroctwami siostry Sasagawy, można dostrzec, że jej słowa nabierają coraz większej wiarygodności. W przesłaniach przekazanych jej przez Matkę Bożą znalazło się ostrzeżenie. Kościół zostanie podzielony od wewnątrz, a diabeł przeniknie nawet do jego najświętszych miejsc. Patrząc na obecną sytuację w Kościele katolickim, można zauważyć poważne podziały i spory wśród duchowieństwa, a liczba wiernych stale maleje. Szacunek dla wartości religijnych również słabnie. Nie tylko Kościół, ale cały świat przechodzi przez kryzys moralny i duchowy. Ludzie stają się wobec siebie coraz bardziej niecierpliwi, przemoc narasta, a poczucie wzajemnego zaufania w społeczeństwach słabnie. Więzi rodzinne nie są już tak silne jak kiedyś, a ludzie czują się samotni i duchowo wypaleni. Dokładnie tak, jak przewidywała siostra Sasagawa, świat coraz bardziej oddala się od Boga. Innym ważnym aspektem nowego przesłania jest moc modlitwy i konieczność pokuty. W 2025 roku ludzkość może mieć ostatnią szansę na uniknięcie wielkiej katastrofy. Anioł powiedział, że ludzie powinni być jak dzieci. Oznacza to, że powinni uwolnić się od pychy i egoizmu oraz modlić się z czystym sercem. Być jak dzieci to zaufać, poddać się woli Bożej i szczerze żałować za grzechy. Jeśli ludzkość będzie w stanie to osiągnąć, być może uda się uniknąć przepowiedzianych katastrof. W historii wielokrotnie pojawiały się podobne proroctwa, ale ludzie często je ignorowali. Czas pojawienia się tego nowego przesłania w 2025 roku jest niezwykle wymowny. Świat znajduje się na skraju chaosu. Globalne ocieplenie, katastrofy ekologiczne i rosnące zagrożenie wojen mogą doprowadzić do punktu bez powrotu. Jeśli proroctwa siostry Sasagawy się spełniają, ludzkość może właśnie otrzymać swoje ostatnie ostrzeżenie. Wielu ludzi podchodzi do takich przepowiedni sceptycznie lub całkowicie je ignoruje. Jednak prawda jest taka, że w historii wielkie zmiany i katastrofy były poprzedzone boskimi ostrzeżeniami.
Pytanie brzmi, czy tym razem ludzkość wyciągnie wnioski, czy znowu je zlekceważy? Czy nowe przesłanie siostry Sasagawy to jedynie religijne wezwanie, czy zapowiedź nadchodzącej katastrofy? Przesłania siostry Sasagawy z Akity nie powinny być postrzegane jedynie jako religijne ostrzeżenie. Niosą one głębokie znaczenie, wskazując na nadchodzące katastrofy oraz społeczne i duchowe upadki ludzkości. Co więcej, wydarzenia na świecie w 2025 roku mogą dostarczać dowodów na to, że te proroctwa się wypełniają. Przyjrzyjmy się więc, w jaki sposób wydarzenia opisane w proroctwach siostry Sasagawy znajdują odzwierciedlenie we współczesnym świecie. Oto 10 znaków wskazujących na ich spełnienie. 10. Katastrofy naturalne i kryzys klimatyczny. W przesłaniach przekazanych siostrze Sasagawie znalazła się wzmianka o wielkich katastrofach naturalnych. Współcześnie obserwujemy nasilenie trzęsień ziemi, potężnych huraganów, pożarów lasów i powodzi na całym świecie. Zmiany klimatyczne powodują susze i ekstremalne zjawiska pogodowe, które dotykają miliony ludzi. Globalne ocieplenie prowadzi do topnienia lodowców, podnoszenia się poziomu mórz i zagrożeń dla produkcji żywności. Jeśli nie uda się zatrzymać tego kryzysu, katastrofy opisane w proroctwach mogą stać się rzeczywistością. Dziewiąta. Pandemie i globalne kryzysy zdrowotne. W proroctwach siostry Sasagawy pojawia się wzmianka o wielkich epidemiach. W ostatnich latach świat doświadczył globalnych pandemii, które pochłonęły miliony istnień ludzkich. Pojawiają się nowe warianty wirusów i nieznane wcześniej choroby, które zaskakują naukowców. Co gorsza, eksperci ostrzegają, że w przyszłości mogą pojawić się jeszcze groźniejsze pandemie. Czy to właśnie plaga czasów, o której mówiły proroctwa? 8. Podziały w Kościele i kryzys wiary. Siostra Sasagawa zapowiedziała, że Kościół zostanie podzielony od wewnątrz, a szatan przeniknie do jego najświętszych miejsc. Dziś w Kościele katolickim toczą się głębokie konflikty. Tradycyjne nauki są kwestionowane, a różnice zdań między niektórymi autorytetami religijnymi pogłębiają się. Skandale podważają zaufanie do duchowieństwa, a wielu ludzi odchodzi od wiary. Szybkie rozprzestrzenianie się ateizmu i sekularyzmu na świecie ukazuje skalę tego duchowego kryzysu. Siódmy. Upadek moralności i rozkład społeczny.
Świat pogrąża się w coraz głębszym kryzysie moralnym. Normy społeczne ulegają zmianie, a indywidualizm i materializm wysuwają się na pierwszy plan. Struktury rodzinne słabną, wzrasta liczba rozwodów i przestępczość. Ludzie tracą zdolność do empatii i solidarności. Jak ostrzegała siostra Sasagawa, odejście od duchowości prowadzi do upadku wartości moralnych. Czy oznacza to globalny proces przemiany? Szóste. Zagrożenie wojną światową i konflikty geopolityczne. W ostatnich latach świat przypomina beczkę prochu. Trwające wojny, kryzysy międzynarodowe i rosnące zagrożenie nuklearne wskazują, że stoimy na krawędzi globalnego konfliktu. Państwa zwiększają wydatki na wojsko, rozwijają nowe technologie zbrojeniowe, a napięcia między światowymi mocarstwami eskalują. Czy wyrażenie ogień spadający z nieba, o którym wspominała siostra Sasagawa, odnosiło się do zagrożenia wojną nuklearną? Piąte, osłabienie struktury rodziny i rozpad społeczeństwa. Więzi rodzinne stają się coraz słabsze. Tradycyjna koncepcja rodziny jest kwestionowana, a wartości rodzinne zaniedbywane w imię indywidualnej wolności. Wzrasta liczba problemów psychicznych wśród młodzieży, rośnie liczba samobójstw i przypadków depresji. W społeczeństwie narasta poczucie samotności i beznadziei. Czy to odzwierciedlenie duchowego kryzysu ludzkości, o którym mówiła siostra Sasagawa? Czwarte, zagrożenie ognia spadającego z nieba. To wyrażenie może być interpretowane na różne sposoby. Niektórzy uważają je za zapowiedź katastrofy naturalnej, jak uderzenie meteorytu, inni widzą w nim ostrzeżenie przed katastrofą nuklearną. W ostatnich latach obserwujemy wzrost liczby testów jądrowych i manewrów wojskowych na całym świecie, co dowodzi, że taki scenariusz nie jest niemożliwy. Czy jeśli świat pogrąży się w wojnie, będziemy świadkami najgorszego z przepowiedzianych kataklizmów? Trzecie, zniszczenie natury i kryzys ekologiczny. Beztroska eksploatacja zasobów naturalnych prowadzi do katastrof środowiskowych. Lasy są wycinane, oceany zanieczyszczane, a dzikie gatunki zagrożone wyginięciem. Wzrost globalnych temperatur wskutek zmian klimatu doprowadza planetę na skraj ekologicznej katastrofy. W orędziach siostry Sasagawy ostrzegano, że jeśli ludzkość zniszczy naturę, zapłaci za to wysoką cenę. Czy dzisiejsze konsekwencje degradacji środowiska są spełnieniem tych przepowiedni?
Drugie, globalny głód i kryzysy żywnościowe. W ostatnich latach ceny żywności drastycznie wzrosły. Obszary uprawne są niszczone, a zmiany klimatyczne obniżają plony. Wiele krajów stoi w obliczu kryzysu żywnościowego, a miliony ludzi cierpią z powodu głodu. Czy ostrzeżenie o globalnym głodzie zawarte w przepowiedniach odnosi się do kryzysów ekonomicznych i ekologicznych, z którymi dziś się mierzymy? Pierwsze wezwanie do nawrócenia ludzkości. Najważniejszym przesłaniem, jakie otrzymała siostra Sasagawa, było wezwanie do nawrócenia i powrotu do Boga. Jeśli ludzie będą się modlić, prosić o przebaczenie i ponownie zwrócą się ku wartościom duchowym, część przepowiedzianych katastrof może zostać zażegnana. Jednak szybki spadek religijności na całym świecie pokazuje, że ludzie nie traktują tego ostrzeżenia poważnie. Analizując te wydarzenia, widzimy, że orędzia siostry Sasagawy sprzed lat w dużej mierze pokrywają się z dzisiejszymi wydarzeniami. Czy to jedynie zbieg okoliczności, czy rzeczywiście boskie ostrzeżenie? Przekazy siostry Sasagawy z Akity od lat budzą kontrowersje. Niektórzy uważają je za jedynie religijne doświadczenie. Inni widzą w nich zapowiedź wielkich katastrof, które czekają ludzkość. Jednak obserwując dzisiejszy stan świata, coraz więcej osób zaczyna wierzyć, że te proroctwa rzeczywiście się wypełniają. Świat nigdy nie był tak pełen chaosu i niepewności. Kryzysy klimatyczne, gospodarcze załamania, pandemie, groźba globalnej wojny i moralny upadek zagrażają przyszłości ludzkości. Czy kryzysy, które widzimy w 2025 roku, są dowodem na to, że przesłania siostry Sasagawy faktycznie się spełniają? Po pierwsze, patrząc na klęski żywiołowe wspomniane w proroctwach, widzimy ogromny wzrost liczby trzęsień ziemi, huraganów, powodzi i pożarów lasów na całym świecie. Te katastrofy powodują wielkie zniszczenia nie tylko na poziomie regionalnym, ale i globalnym. Jakby natura reagowała na zaniedbania i grzechy ludzkości. Po drugie, jeśli przyjrzymy się globalnym epidemiom, widzimy, że po wielkiej pandemii, która wstrząsnęła światem kilka lat temu, nowe choroby i warianty nadal szybko się rozprzestrzeniają. Naukowcy przewidują, że w przyszłości mogą pojawić się jeszcze bardziej śmiercionośne epidemie. Czy określenie zaraza epoki, wspomniane w proroctwach siostry Sasagawy, może odnosić się właśnie do dzisiejszych kryzysów zdrowotnych? Po trzecie, rosnące na całym świecie nierówności ekonomiczne i kryzysy społeczne mogą być oznakami upadku społecznego wspomnianego w proroctwach.
Coraz większe ubóstwo, nierówność dochodów i groźba głodu popychają ludzkość w ślepą uliczkę. Coraz więcej ludzi ma trudności z dostępem do podstawowych potrzeb, takich jak żywność i czysta woda. Czy te pogłębiające się kryzysy gospodarcze mogą w przyszłości doprowadzić do wielkiego chaosu? Po czwarte, wiara i duchowość na świecie stopniowo zanikają. Ludzie skupiają się na technologii i materializmie, odkładając na bok wartości duchowe i religijne. Skandale w kościele i instytucjach religijnych powodują, że nawet osoby wierzące zaczynają wątpić. Czy to potwierdza ostrzeżenie siostry Sasagawy, że szatan przeniknie do kościoła? Dziś wiele osób kwestionuje swoją wiarę lub całkowicie ją porzuca. Po piąte, zagrożenia globalnym konfliktem i napięcia geopolityczne, o których mówią proroctwa, są bardziej widoczne niż kiedykolwiek. Ciągle rosnące wydatki wojskowe, narastająca wrogość między państwami i zagrożenie nuklearne stanowią poważne niebezpieczeństwo dla pokoju na świecie. Czy wszystkie te zagrożenia wojenne potwierdzają proroctwo o ogniu spadającym z nieba? W ostatnim przesłaniu, jakie otrzymała siostra Sasagawa, ludzkość została ostrzeżona. Pokryjcie się popiołem i codziennie odmawiajcie modlitwę pokutną. Bądźcie jak dzieci i podejmujcie codzienne wyrzeczenia. Czy te słowa to jedynie religijne wezwanie, czy też przesłanie, które może ukształtować przyszłość ludzkości? Dziś wielu ludzi nie traktuje tego przesłania poważnie, uznając je jedynie za starożytną opowieść mającą na celu wzbudzenie strachu. Jednak patrząc wstecz na historię, możemy zauważyć, że przed wielkimi katastrofami zawsze pojawiały się ostrzeżenia. Kiedy ludzkość ignorowała te ostrzeżenia, płaciła za to wysoką cenę. Pytanie brzmi, czy tym razem będzie inaczej? W tym filmie przeanalizowaliśmy proroctwa siostry Sasagawy i porównaliśmy je z dzisiejszymi wydarzeniami. Czy uważacie, że te przepowiednie się spełniają? Czy wszystkie te wydarzenia to tylko zbieg okoliczności? Czy może rzeczywiście mamy do czynienia z boskim ostrzeżeniem? Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach poniżej. Jeśli uznaliście ten film za interesujący, nie zapomnijcie zostawić lajka i zasubskrybować naszego kanału. Aby uzyskać więcej informacji i obejrzeć więcej materiałów na temat przyszłości, kliknijcie wideo pojawiające się na ekranie. Do zobaczenia w kolejnym filmie.